Przed nami druga część konferencji prasowej. Naszym gościem jest szkoleniowiec drużyny Widzewa Łódź, pan Daniel Myśliwiec. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Poproszę o podsumowanie spotkania.
Myślę, że mecz na bardzo dobrym poziomie, pomimo że nie oglądaliśmy zbyt wielu bramek. To kultura gry po dwóch stronach, myślę, że bardzo wysoka. Przygotowanie do meczu jednych i drugich też myślę, że dobrze, bo widać było takie kwestie strategiczne, jak zachowanie chociażby skrzydłowych w pressingu, skrzydłowych Jagiellonii w pressingu, gdzie pozbawiali nas komfortu budowy, ale nie chciałbym wchodzić jakoś specjalnie w szczegóły. Generalnie podsumowując, wysoka kultura gry, pomimo małej liczby bramek, duża atrakcyjność spotkania na pewno dla, dla kogoś, kto patrzy pod kątem nie tylko zdobytych bramek bądź straconych, czy jakichś błędów indywidualnych. I to mnie cieszy, że na tle, to mnie cieszy, porażka mnie nie cieszy. Cieszy mnie to, że piłka w Polsce może wyglądać tak jak w przypadku tego meczu, a bardzo niezadowoleni jesteśmy z faktu, że przy dobrej dyspozycji i takich okolicznościach byliśmy w stanie zaprezentować się dobrze, ale za dobrą grę niestety nie ma punktów i, i teraz będziemy robić wszystko w przerwie reprezentacyjnej, żeby się przygotować jak najlepiej do kolejnego meczu, tak żeby zagrać dobrze, skutecznie, zwycięsko. A mistrzowi Polski gratuluję wygranej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i zapraszam do zadawania pytań, Paweł.
Paweł Majewski, Polskie Radio dwadzieścia cztery kropka P L. Panie, panie trenerze, ja mam pytanie o tę sytuację, która doprowadziła do waszego, do waszej gry w osłabieniu, do tej drugiej żółtej kartki Fra-, Frana Alvareza. Tam protestowała wasza drużyna, ale no, po obejrzeniu powtórki to się wydaje, że to takie zachowanie troszeczkę nieprzystające do lidera drużyny. W dość łatwy sposób zostaliście osłabieni. No, złapał żółtą kartkę w takiej prostej sytuacji, przeszkadzając w wykonaniu rzutu wolnego. Pan rozmawiał z Alvarezem po meczu o tym? Jak on w ogóle patrzy na tę sytuację?
Myślę, że moi piłkarze to inteligentni ludzie i Fran od razu po meczu odniósł się do tego przy całej szatni. To myślę, że temat jest oczywisty, choć z drugiej strony to nie było, nazwałbym to ordynarne w jego przypadku, bo gdyby z premedytacją doskoczył do przeciwnika i w ten sposób chciał zareagować, żeby zatrzymać atak, możliwy atak Jagiellonii, to wtedy byłoby to dziwne, ale on w sumie stał z miejscu i wykazał, wykazał się inicjatywą, wyciągając nogę, żeby zablokować ten, to, tę próbę zagrania za linią obrony. Błąd, ale nie krzyżowałbym tego piłkarza za to, choć no, to jest oczywiste, że utrudniło to nam mm, Walka o trzy punkty.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Dobry wieczór, trenerze. Michał Barankiewicz, portal Widzew to My. Chciałem się odnieść do pana przedmeczowej wypowiedzi dla Canal Plus, gdzie stwierdził pan, że macie naszykowany na to spotkanie jakiś smaczek. Co miał pan na myśli?
Ustawienie naszych środkowych pomocników. To było, to była kluczowa taka kwestia strategiczna z perspektywy defensywy, bo wiedząc, że Jagiellonia ma jakość, ma mechanizmy, jak wyjść przez środek, chcieliśmy robić wszystko, żeby tam nie dać jakichkolwiek wątpliwości naszym piłkarzom, że idziemy wa-bank, idziemy do pressingu, ich każdą piłkę możliwą będziemy podchodzić wysoko i to była kluczowa zmienna, bo normalnie nasi obrońcy, broniąc strefowo, ich bazowe ustawienie jest bliżej linii obrony po to, żeby atakować do przodu i te dystanse mniej więcej są, na ogół są e, większe do rywala. W tym przypadku było dosyć ciasno dla Jagiellonii, stąd między innymi atrakcyjność meczu, bo pressing wyglądał przez to jeszcze na bardziej agresywny. Pomimo że otwieraliśmy krótki moment przestrzeń między liniami, to reakcja linii obrony w większości była bardzo, bardzo dobra na tak zwanym ryzyku, ale, ale to myślę, że jest, to tworzy show, to tworzy atrakcyjność piłki nożnej. Taka wysoka obrona, po dwóch stronach zresztą.